A więc, moi drodzy, pytanie odcinka, czy Preston ugotował tym Millionaire World Update'em? Sprawdzamy. Dobra, więc mamy w końcu nowy świat. Preston przecież dawał eventy już, nie wiem, z 3 tygodnie chyba, 4 pod rząd, więc to było słabe, ale mamy nowy świat. W ogóle pisze, że są nowe szanse w ogóle na nowe huge chyba na końcu i w ogóle jakieś upgrade'y, to sobie zaraz sprawdzimy. Nowe jajka, nowe pety, dobra, to pominiemy. Chyba tych petów jest więcej niż ostatnio, więc Preston chyba z wakacji wrócił, ja też. Tutaj limitowane huge pety 3. No takie fajne w sumie, może być. I wszystkie, co ciekawe, są do zdobycia z tego update'u tylko i to free to play, nie ma forever packa, jak na razie przynajmniej. Aha, tu jest coś takiego, że loteria, że za 10 minut 5 osób wygra. Na pewno wygram, nie? <laughs> No nie, no to ledwo co kto wygra, nie? To będą naprawdę minimalne szanse na to. W ogóle są jakieś tikety, dzięki którym możesz chyba tam wejść. Aha, i możesz iść do Prestona, aby kupić te tikety. Yeah, Preston, kurde, to jednak jest pay to win. Dobra, jest minigra, moment. Aha! O, ale to jest ciekawe, ty! A na końcu ponoć jest Rainbow Shiny Huge pet, a więc o, chłopie. Czyli 10 razy możesz dziennie to zagrać, to jest też ważne, bo pewnie by to było ciężkie wbić. O, są upgrade'y! Dobra, i tutaj masz jakieś w ogóle boosty milionerów i tutaj możesz sobie, chłopie, poprawić Egg Luck, Drop Chance i Diamond Boosty. Chłop, to jak na razie Preston gotowo, ty! Jeszcze sprawdzałem, czy coś dodał. No w sumie znaczy inaczej, nie wiem jeszcze, jak to będzie wyglądało. Muszę zobaczyć na końcu w ogóle, jak to będzie się grało. Bo ostatnio tak też na początku mówię, że wow, Preston gotował, a potem po 10 minutach już mi się nie chciało w Pet Simulatora grać nawet. Dobra, tu jest w ogóle ten nowy itemek, który trafia się tylko w nowym świecie. Dobra, Shiny Fruit. O kurde, czyli to będzie teraz problem, wiecie? To będzie gigantyczny problem, bo teraz prawdopodobnie ceny owoców wzrosną i wbicie masterki będzie ten jeszcze cięższe. Mam nadzieję, bardzo liczę na to, że Preston ogarną coś takiego, że jak robisz te shiny owoce, które ci więcej staty poprawiają, to jak je robisz, to dostajesz masterkę, bo jak nie, to to może być naprawdę tragedia dla osób, które nie mają masterki owoców, w tym mnie. No i Clown Clan Battle, a więc Klan NDS rekrutuje, wiesz, gdzie się zgłasza, na Discordzie, nie do mnie na DM-ach, tylko na Discordzie w wyznaczonym kanale jak coś. No i oczywiście tutaj jakieś nagrody, nie? Ale to my będziemy chyba lecieć top 50, no może spróbujemy, ale czy się uda, już wątpię, ale spróbujemy, zobaczę, z czym się to je w ogóle. Są nowe deski! Mówiłem, mówiłem kupywać, inwestycja od 0 do huge'a się zwróciła. Jak coś wy jeszcze nie wiecie, ale ja już zrobiłem odcinek, część niego już nagrałem i w nim, no zdradzę, kupiłem deski, aby na nich zarobić, no i moi drodzy, o, zarobię. A więc moja rada inwestycyjna wciąż się w miarę sprawdziła, nie? Tylko tydzień później. No jest milioner pack, press, nie no dobra. I dużo zmian. O, można otwierać więcej niż jeden gift bag chyba naraz teraz. <gasps> Preston usunął Global Event? Nie! Chłopie, jeżeli to jest to, o czym ja myślę. O kurde, jak Global Event Gifty teraz są nie do zdobycia. Dobra, sprawdzamy. Dobra, jesteśmy w Pet Simulatorze. Mamy tutaj oczywiście to. Patrzymy, patrzymy. Nie ma Global. O kurde. Ty, to może wzrosnąć. Ale nie wzrosło.
<laughs> Ale nie, może to ten wzrośnie, nie? Według mnie naprawdę to powinno teraz sporo zmienić cenę tych Golden Giftów, skoro są nie do zdobycia. Znaczy tam pisało, że tymczasowo, a więc to jest też ważne, ale ej, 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 przecież usunęli, więc to naprawdę powinno wzrosnąć według mnie, w szczególności, że to jest chyba naprawdę jeden z łatwiejszych sposobów na zdobycie huge'a, naprawdę tam szanse są dobre i o tym dobrze wiesz. No a tu oczywiście hypegi za darmo. Dobra, czyli muszę nagrać od 0 do huge'a zaraz. <laughs> Dobra, sprawdzamy jeszcze, co tutaj będzie. Oczywiście w sklepie jest nowy huge, no wiadomo, milioner coś tam był. Oczywiście odbieram diamenciki. Czy tutaj coś będzie jeszcze na dole, właśnie są te deski. A więc zarąbiście, mam nadzieję, że te deski teraz wzrosną trochę. 108 wzrosło? 12,7 też wzrosło trochę i mozaik, o kurde, wzrosło wszystko, nie? Moi drodzy, mówiłem. No i co, my sobie idziemy przejść, trochę późno, bo naprawdę już trochę nagrałem. Millionaire World i sprawdzamy, co ten update zaoferował, czy Preston ugotował, czy będę mieć co nagrywać, bo ostatnio nie było zbytnio i męczyłem się z arcade eggami. Dobra, Hatch so X, no spoko, Preston, czyli musimy robić jak zwykle zadania. Dobra, pierwszą arenę przechodzimy sobie. Dobra, mogę dzięki wielkie z 10 golden petów. Ja nie wiem, co to jest, 3 miliony tab damage. Czy to się opłaca? W sumie jako słabym auto tap kupię. Plus 3%. Nie, no dobra, 3 miliony to w sumie jest nic obecnie w Pet Simulatorze chyba. Tak mi się wydaje. A no właśnie, testujemy, nie? I zobaczcie. Gift bagi możesz 50 otworzyć, <laughs> ale mini czasów już nie. Tutaj możesz to. O, ale nie, to było przecież można już było. Sorry. Dobra, to nie możesz, to nie możesz. Dziwnie, Preston, trochę naprawdę dziwnie to zrobiłeś, czemu mini chestów nie można. No ale my sobie to przechodzimy, niestety muszę jajka otwierać, więc trochę to zajmie. Dobra, lecimy, druga arena, kupiona, jeszcze jedna. 10 Rainbow Petsów. Ej, Boost Exchange, dobra, sprawdzamy. Diamond Boost, tylko muszę mieć te coiny, znaczy kurde, bucksy. Ej, one są, no jak na razie jeszcze trochę drogie, one pewnie zaraz się mocno wywalą cenowo, tak zgaduję. Ej, mam to przecież. Łe, no to taki boost trochę słaby. Ale to może sobie więcej dać oczywiście. Ej, to fajne to jest, naprawdę. Tylko potrzeba czasu jeszcze. Dobra, odblokujemy kolejną arenę i została ostatnia. Nie, no już nie chcę, aby naprawdę te areny miały żadne zadania, ale chyba po prostu ułatwił je. Są łatwiejsze w tym update'cie, ale no wciąż, po co, to Preston, usuń to. Ej, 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 o kurde, ale to jest drogie. Ale to jest dużo warte! Co jest? Ty, ale dlaczego to ma taki rap? <laughs> Czemu możesz to kupić za 17,5 tysiąca, a ludzie to kupią za 200 tysięcy chyba? O co tu chodzi? Ty, sprawdzimy sobie zaraz, czy to się sprawdza, czy ludzie to kupią w takiej cenie, jak tak, to to będzie komedia, nie? Dobra, moi drodzy, ostatnia arena, już w końcu, nareszcie. I co tutaj będzie? Gdzie jest ta minigra? Dobra, lecimy, lecimy wyścig, dobra. Ty, jak to będzie wyglądało? O, dobra. 5% szans na stracenie, nie? Risk it albo... Aha, i to jest taki... A, Preston, już wiem, o co ci chodzi. Dobra, jak na razie taki totalny syf, nie?
Co? Aha, czyli przegrałem 10 szans to było i dosłownie przegrałem. Jeszcze jest cooldown. Jezu, Preston, to <laughs> trochę ciężko. You don't have any ticket. Yeah. Aha! Czyli chyba jak masz więcej ticketów, to masz większą szansę na zdobycie huge'a? Czy to tak działa? Jak tak, to to jest naprawdę pay to win, lekko mówiąc. Teraz my testujemy metodę tutaj na Prestona, czyli kupujemy 10 milioner ticketów za 175 tysięcy, a one są niby warte 2 miliony. Albo czekaj, nie, ja sobie wbiję respekt u Prestona. A więc kupimy sobie więcej trochę tego. Trochę przepalam gemy teraz. Kurczaki pieczone, ten respekt trochę się będzie wbijać. Tak, kupujemy więcej, kupujemy więcej. Czy to się nie opłaca przypadkiem kupować większej ilości? Chyba nie. Ja, kupujemy to, ten pakiet. On daje niewiele więcej. Ten daje ile? Czekaj, ten daje 200, tak? Ten daje 300. Aha, da, i tak sold out jest. Dobra, leci na to sporo gemów. Się ciekawe, czy jakiś respekt jest, jak więcej wydasz. O Jezu, aż to się laguje. Dobra, czy ja chcę wydać miliony gemów na to? Dobra, dawaj. Przepalam gemy, przepalam gemy. Oj, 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 oj. I to zostało. Nie, tak szczerze, poczekam, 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 już więcej nie robię. Sprawdzamy, jak to działa teraz. Dobra, 32. To co jest? W sumie to... Aha! I dobra, mam... A, dobra, czyli to tak działa, dobra, czyli możesz jakby sobie takie coś ogarnąć. Ej, ty, podoba mi się ten Preston, tak szczerze. <laughs> Nie, nie Preston, tylko pomysł. Dobra, idziemy trading plażę. Nie, pro. O, co ja robię? Jak to się sprzeda, choć nie, on sprzeda to jest za 150, dobra, nie, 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 głupotę robię, głupotę robię, muszę niżej wystawić. To jest chyba dobra cena. Jak na jednego. Ta. Ej, fajnie, jest powiadomienie, że jak dajesz item poniżej rapu. Dzięki Preston, szkoda, że dajesz to dopiero teraz, a nie po tym, jak straciłem kilkaset milionów gemów już na tym, nie? Hypegi nie staniały w ogóle. Ej, ty, ale akcja. Co ja robię w tym odcinku, ty? Idę sobie zjeść płatki z mlekiem, nie? I mam nadzieję, że to się sprzeda. Bo nie, czekaj, czekaj, zanim zjem płatki, to jeszcze w sumie te tikety można kupić chyba za 20 tysięcy jedno, a więc nie, głupotę to robię, powinien to wystawić na sprzedaż za 59 tysięcy, naprawdę niska cena, za to się powinno sprzedać. Jeżeli to się sprzeda za tą cenę, to ja naprawdę wyjdę na plus mimo wszystko. Dobra, moi drodzy, minął sporo czasu i jeden ten ticket się sprzedał chyba tylko, więc lecimy z powrotem, ja sobie je wydam, spróbuję trafić huge'a w ogóle, albo z tej minigierki, albo z tego losowania. Według mnie, jak na razie, tak szczerze, update jest udany, jest dobry, Preston ugotował. Prawdopodobnie nie ugotował, tylko po prostu postarał się w końcu, bo nie siedzi na wakacjach. Ale ogólnie po prostu chodzi mi o to, że update naprawdę mi się podoba jak na razie. Znaczy no wiesz, już teraz jest w miarę taki moment, że w sumie możesz się siawkować i tyle, już nie muszę odpalać tej gry przez następny tydzień, dwa. Ale to nie zmienia faktu, że masz jednak kilka rzeczy tak czasami do roboty ci ta minigierka na końcu właśnie te losowania, coś to jednak jest, jakieś zajęcie jest, nie? Mogło być nic. Mamy tutaj trochę więcej tego, mamy trochę więcej tego, ale to nic nie daje, wciąż muszę więcej tego kupić. To powinien wystawić na Trading Plaza, ale tego nie zrobiłem, gratuluję samemu sobie. Ej, to jest huge, ej, ej, to jest shiny. Ty, ale dużo ticketów jest w puli.
Jakbym dał 500, to nie mam pojęcia, ile będzie. Dobra, próbuję, próbuję. <laughs> Ja nie trafię tego, wiem, ale no wiesz, może gesty spróbować dla jajec. 0,09% szansy. Nie no, moi drodzy, to jedzie ostre. Dobra, lecimy tutaj, Millionaire Race. Zobaczymy, czy uda mi się w końcu coś więcej zdobyć. Dobra, lecimy tutaj, tutaj ryzykujemy. Tutaj ryzykujemy. 15% na to, że przegram. 20% na to, że przegram, jak na razie daję sobie radę. Ej, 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 czuję potencjał. 25% szans. Nie, no i kot, kurczaki pieczony. Nienawidzę tego kota. A jeszcze tu jest pet, no właśnie, tu jest ten huge pet do zdobycia cały czas, więc naprawdę fajnie. Tylko według mnie trochę taki, to jest trochę powoli, lekko nudne, że cały update może zdobyć huge i jakby to nie jest takie wyjątkowe jak w Pet Simulatorze X, to nie? Uuu, czy żeby tutaj nie było ścianki, hu hu hu. Tacy deweloperzy właśnie. Dobra, zobaczymy jeszcze w ogóle, czy trafię tego peta, nie? Huge, shiny. No nie trafię, raczej się 0,77%. Może być ciężko. Zobaczymy, czy mogę sobie kupić jeszcze więcej ticketów od tańczącego Prestona? Nie mogę. No słabo. Dobra, uwaga, 5, 4, 3, 2, 1. <laughs> Picking winners now, już w ogóle się zakończyło. No i nie wygrałem, no szok, nie? Tego nikt się nie spodziewał. Tutaj, o, są zwycięzcy. Ale to byli ludzie, którzy są w ogóle w elicie Pet Simulatora, wydali na to z kilkaset milionów gemów. Więc wiesz, trochę słabo to jest, bo jednak to możesz sobie przekupić. Jak jesteś milionerem, miliarderem inaczej i masz mnóstwo tych ticketów, to wiesz, naprawdę to będzie łatwe do zdobycia. No lecimy do Prestona. O, odświeżyło się, kupujemy, kupujemy od razu wszystko. Kupujemy, zobaczymy, czy respekt level większy, cokolwiek daje, czy to po prostu tak jest, aby zmienić graczy. Dobra, leci, mamy sporo tych ticketów, no i co my robimy? Czy tutaj jest dużo osób, które biorą w tym udział? No niby tak, 564. No nie wiem. Mógłbym też coś takiego zrobić, że na przykład z 10 mi daje, co każdy ten, co każdy los i to jest naprawdę fajna opcja, to mi się podoba. Tylko mam nadzieję, że te rzeczy dostaje się z tego, z dropów po prostu, nie? Dobra, moi drodzy, drugą miskę płatków zjadłem <clears throat> i teraz my sobie idziemy jeszcze tą minigierkę ogarnąć. XP Charm, lecimy, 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 20%, lecimy, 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 15%, lecimy, lecimy, 20, lecimy, lecimy. Nie no, update jak update. Ten update jest fajny tylko dlatego, bo wiele rzeczy w nim jest do roboty. Preston sprzedaje, tutaj nie sprzedaje. Kilka rzeczy fajnych jest do roboty w nim, ale no update do Pet Simulatora jak update do Pet Simulatora. Jedyne, co ci zostaje teraz, to po prostu siedzenie na tym jajku i już. I możesz sobie spróbować tą minigierkę grać, ale wygląda na to, że będzie chyba to niemożliwe i nierealne, aby wygrać w niej. A oprócz tego, ole, te wiatraki są szybkie. Ty, co jest? Łe, to tak powinno być, na farmie też tak jest w real. Ja oceniam update tak szczerze od 1 do 10. 8. 8 będzie moją opinią, recenzją. Jak na Pet Simulatora to jest, i jeszcze porównując do ostatniego update, to jest naprawdę dobry update. Wy możecie zostawić swoją ocenę tego update'a w komentarzu. A ja jeszcze na sam koniec spróbuję sobie sprzedać te oto, nie te, tylko Te oto tikety, znaczy baksy, których mam już łącznie 80 milionów gemów wartości, a więc naprawdę sporo. Więc dobra, itemki wystawione, my sobie szybko zerkniemy na mailboxa. Dobra, jesteśmy na moim drugim koncie, jak widzimy tutaj ja sprzedaję jak na razie nic nie zeszło, nie, a to są naprawdę dobre oferty. Sprawdzę mailboxa w ogóle po 3 dniach, jest naprawdę dużo minęło. Ej, co ty za znaczek, ty? Nie wiem, ale jaki znaczek mam. Nie sprawdzałem mailboxa naprawdę długo, ale sprawdzałem się robi speedrun, więc dzięki Sebek od razu za te 3 gifty, jakie wysłałeś. Wiem, że jesteś wspierający kanału. Dzięki za uśmiech <laughs> Upgrade Ticket, akurat się, no nie przyda, nie? Hacker K to się przyda akurat. All Create Game, YouTube na odcinek. Dzięki za Arcade. Choć już jest po odcinku, to ci zwrócę, zwrócę ci, zwrócę ci. Na odcinek też ci zwrócę, bo już po odcinku jest wszystko. Filip 1xx klon, mój but. <laughs> Stary. Nie no, nieźle Filip. Dasz coś biedny jestem, zaczynam od soboty, sorry, ale nie daję nic, polecam oglądać poradniki, w nich w miarę wszystko mówię co i jak, aby fajnie się wybić. Masz klucze? Masz klucze? Jakie klucze? What? Zwrócę ci gifcika. Troll, masz drugiego gifta? A to akurat dzięki, to sobie przyjmę. Albo nie, zwrócę, bo ja i tak tego nie używam, nie? Niby zbierasz. Zbieram, wielkie dzięki za to, to się przyda. Proszę, ja Nixon, dzięki, bardzo się przyda, pozdrowisz. Pozdrawiam ciebie B, H, G, T, F, I, T, I, F, G, T. Pozdrawiam cię serdecznie, dzięki za Void Spinning Tickety. Mam urodziny i daję to. Mityk GG, no to wszystkiego najlepszego, już trochę spóźnione, ale ja byłem na wakacjach, jak ty miałeś urodziny. Dzięki za pół miliona gemów, choć ja ci powiem raczej dać gifty, ale nie, no nie daję giftów nawet jak masz urodziny, no to co każdemu by musiał potem dać. Dodasz do klanu, mam dużo huge. Na Discordzie rekrutacji do klanu NDS, zapraszam serdecznie, Drewikson, jak tam pływanie z rybką mini mini. Za zimna woda by pływać, chłopie, tam było tak zimno. Ale ty mi dajesz tych ticketów dużo. Chłopie, a no właśnie, Drewikson, ja tobie dziękuję, miałem ci podziękować, miałem zrobić posta, to się ani tego, ani tego nie zrobiłem. Bardzo ci dziękuję, Drewikson, w szczególności też, ale też innym widzom, którzy pomogli w serii od z architekami, nie? Którzy wspierali, wysłali gifty, czyli nie gifty, tylko po prostu jajka w mailboxie, nie? Mega wielkie dzięki za to. Polo 3W, zbieram dalej, dzięki wielkie za tego gifcika. O, jeszcze jedno, dzięki wielkie, Polo 3W, odcinek z losowania. Dzięki. Nie masz, nie wiem po co. Benek 328 V2. A dzięki. <laughs> Jeszcze trochę. Dzięki za etykiety, lajkonik się na odcinek. Dzięki wielkie Dora. A więc odebrałem z mailboxa za wszystkie odcinki, to naprawdę mogło trochę potrwać. A więc mam nadzieję, że aż tak tyle nie trwało. No właśnie, sprawdzam, o co chodzi w Clan Battle jeszcze. No właśnie, tak jak mówię, cały czas NDS rekrutuje. Mamy klan tutaj, co trzeba uzbierać? Total Millionaire Rooms Visited. Aha! Czyli ilość pokoi, jakie przeszliśmy. Ty, to naprawdę dziwny Clan Battle, tak szczerze. Czy nie, czekaj, nie, źle zrozumiałem. Czekaj, co? Aha! Ilość pokoi, które odwiedziliśmy bez przegrywania w tym, że bez jakby tego klauna tam, nie?
To jest naprawdę bardzo dziwny pomysł na to, nie? <laughs> Ale dobra, ciekawy clan battle, nie? A więc jeżeli chcesz do NDS, to musisz codziennie to robić. Naprawdę. I nie możesz przegrywać. Nie no, ostatecznie naprawdę sporo czasu minął, <laughs> nic się nie sprzedaje, nic w ogóle. Nie, nie, odpuszczam sobie to tak serio. Tak szczerze, bo chyba nie ma co. Tutaj też sobie daję off. Tak szczerze, jakbym miał wam powiedzieć, to nie wiem, czy ja bym brał udział ciągle w tych losowaniach, bo to jednak to jest takie coś dla bogatych jednak. No i opłaca się raczej też dać mnóstwo tych ticketów, bo to wątpię, że jak dasz 10 ticketów, to trafisz huge, naprawdę to jest mała szansa. Aby jakoś to odcinek, my sobie jeszcze raz przejdziemy tą minigrę, zobaczymy, jak daleko przejdę się. Tutaj 2, 3, tylko też muszę pod clan battle wbijać, a więc tutaj raczej nie będzie full tryhard. Dobra, room 5, idziemy jeszcze. To jest bardzo fajna gra, tylko sobie w sumie, więc wezmę se. Kurde, kusi. Kusi, ale nie. To jest lepsze, to jest lepsze. Dobra, bierzemy to. I sprawdzamy. 16 punktów zdobyłem do klanu za room 7 dopiero. A więc naprawdę to jest to fajny wynik według mnie. Dobra, to będzie na tyle w tym odcinku. Dzięki za oglądanie. Według mnie, tak jak mówiłem, 8 na 10, choć w sumie już tak 7 na 10, bo jednak możesz jeszcze do roboty. Tutaj to jest tylko dla bogatych, a więc ja bym raczej sprzedał, choć ciężko wciąż to sprzedać. Tego boosta mogę sobie kupić. Łe, to dużo daje. Patrzcie. 60% egg luck boost. Ej, to jest fajne. Ale nie, ja sobie najpierw kupię ten boost tutaj, bo chcę mieć więcej dropów, nie? Jak coś te w ogóle te rzeczy, za które kupiłem tego upgrade'a, się nie chciał sprzedać, nikt nie kupił. Mega po zaniżonych cenach, a więc no nie, odpada. I dostałem już 30 tych coinów, jak widzieliście w ogóle. Jak coś to mnie krzesło tak czasami skrzypi, muszę je wymienić. No ale to będzie definitywnie wszystko w tym odcinku. Ty ugotował niby, ale mogło być lepiej. Takie podsumowanie.